Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku Świętych Słów. Jest z nami po raz kolejny Święty Franciszek Salezy, a mówiąc bardziej precyzyjnie, jego słowa, które nam zostawia. Dzisiaj zostawia nam bardzo konkretny plan życia duchowego, życia modlitewnego. Ostatnio mówiliśmy o tym, no właśnie kontrowersyjnym temacie, by się za dużo nie modlić. Zapraszam do tego, by do tego wrócić, bo były to bardzo mądre słowa, o których mówił do nas właśnie święty Franciszek Salezy. Dzisiaj zachęca nas do bardzo uporządkowanej modlitwy, która może nam pomóc w ciągu dnia. Więc. Przeczytajmy, jakie są wskazówki świętego Franciszka Salezego na uporządkowaną codzienną modlitwę. Gdy tylko się zbudzisz, zwróć się do Pana, dziękując mu za kolejny dzień, poświęcając go jemu i prosząc go o pomoc, byś przeżył go w sposób mu miły. Druga wskazówka. Poświęć znaczną ilość czasu na modlitwę osobistą, łącznie z lekturą duchową. Tak wcześnie rano. Jak to możliwe? Trzecia wskazówka: bierz udział w codziennej Mszy Świętej tak często, jak to możliwe. Jeśli pozwolą na to okoliczności, móc się liturgią godzin, i wskazówka, którą jeszcze zostawia nam święty Franciszek: wycofa się do celi swojej duszy od czasu do czasu w ciągu dnia, by pamiętać o Panu, być świadomym Jego obecności i z Nim rozmawiać. Możemy to robić nawet podczas wykonywania różnych czynności. Bardzo ciekawe są to wskazówki, bo często, nie wiem czy też macie takie doświadczenie, używa się wielu górnolotnych słów, mówi się o bardzo wielu e, takich wskazówkach, to, z których nic nie wynika, e, i tak naprawdę po, po takich radach nie wiemy dalej, co robić. Święty Franciszek jest bardzo konkretny. I mówi nam bardzo wprost o tym, jak wygląda też Jego dzień, i możemy z niego również nauczyć się modlitwy takiej dyscypliny, modlitwy dyscypliny, która prowadzi do doświadczania obecności Boga w ciągu całego dnia. Zobaczcie, gdy tylko się obudzisz, zwróć się do Pana, dziękując mu za kolejny dzień poświęcając go Jemu i prosząc Go o pomoc. To jest pierwszy, pierwszy krok. Kiedy wstaniesz rano, to jest bardzo mm, cenna rzecz. E, kiedy zdrapujesz się z łóżka, zdrap się od razu na kolana. Padnij od razu na kolana i powiedz, Pani, oddaję Ci dzisiaj ten dzień. Oddaję Ci cały ten dzień i rób w nim, co chcesz. Czyń w nim, co chcesz. Tobie się poddaję. Przyjdź, Duchu Święty. E, wskazówką Jego, jeśli mamy... Mm, Chęć zagłębić się dalej w, tym, w, tej, w tej modlitwie, poświęć znaczną ilość czasu na modlitwę osobistą, łącznie z lekturą duchową. Bardzo to jest cenna też rada, bo zobaczcie, że jest tutaj propozycja modlitwy połączona z lekturą duchową. Ja sam w swoim życiu odkryłem, że szczególnie kiedy wstaje rano. Bardzo pomocne jest to, kiedy zacznę od lektury duchowej, bo kiedy już spędzę trochę czasu, parę minut, czytając, czy to Boże Słowo, czy jakąś taką lekturę duchową, kiedy zaczynam się modlić, jestem już od razu skupiony na Panu. To jest bardzo cenne. Spróbujcie. Oczywiście su sugestia codziennej i świętej tak często, jak to jest możliwe w zależności od możliwości i okoliczności w jakich żyjemy tak samo co do liturgii godzin ale wskazówką na którą chciałbym jeszcze zwrócić uwagę jest to co na końcu pisze święty Franciszek wycofaj się do celi swojej duszy nie do celi czy do jakiegoś pokoju fizycznego, czy jakiegoś takiego miejsca, które jest fizycznym miejscem. On mówi, do celi swojej duszy. Zrób krok w swoim sercu, krok wstecz, by cofnąć się do swojego serca. Od czasu do czasu w ciągu dnia. Znajdź takie momenty, kiedy na chwilę się zatrzymasz, zrobisz krok wstecz i powiesz: Panie, jestem. Jezu, jestem, żeby pobyć z Tobą parę chwil, parę myśli. I wtedy cofasz się do Jego obecności, by na chwilę z Nim pobyć i by wrócić za moment do swoich obowiązków. Nie potrzebujesz na to wiele czasu, nie potrzebujesz na to zmiany nawet miejsca. Potrzebujesz wejść do celi swojego serca, do celi swojej duszy. Po co, by być świadomym Jego obecności? I by z nim rozmawiać. Czasami podczas dnia potrzebujemy podjąć jakąś ważną decyzję. Potrzebujemy na szybko. W firmie jesteś w pracy. Wiesz, że za pięć minut musisz podjąć ważną decyzję. Zrób krok wstecz. Cofnij się do doświadczenia Jego obecności w swoim sercu. Powiedz, Jezu, jestem tutaj teraz przed Tobą. Jezu, wołam o Twoją obecność. Wiem, że Ty tu jesteś. Zacznij powtarzać imię Jezus. Skup się na Jego obecności. Uświadom sobie, że On jest i wtedy możesz momentalnie połączyć swoją potrzebę, swoją prośbę, swoje rozeznanie z jego obecnością i wiedzieć, co masz zrobić i podejmiesz tą decyzję nie tylko przez rozum, ale przez z poziomu twojego serca, w którym jego obecność podpowie ci, czy iść w lewo, czy iść w prawo. Panie, prosimy cię, byśmy rozpoznawali twoją obecność, byśmy umieli ją rozpoznawać i byśmy umieli podejmować właściwe decyzje z miejsca twojej obecności. Powiemy, że tam gdzie zaczniemy razem z Tobą, skończymy z dobrym owocem. Amen. Dobrego dnia, dobrych decyzji i cofajmy się dzisiaj do Jego obecności jak najczęściej możemy.